Siemano, to ja znowu Verix i ja jestem dzisiaj na serwerze SG, tak, SG. Dzisiaj sobie pogramy w SG, to jest spawn, jak widzicie. Wam pokażę. Tak, to jest spawn tutaj. Tutaj mamy SG. I tutaj na spawnie jest pokazane, że SG jest tam, ale można, znaczy się tam, ale można też tutaj tak na szybko wejść. No, a i sojusze są zabronione na tym serwie. Tutaj mamy takiego jakby z parkura małego. No. I teraz idziemy pod SG. Tam widzieliśmy, mamy arenę PvP. Może włączę sprinta, to jest szybciej. Dobra, nie włączę. Tutaj tak, shot. No, teraz mi się włączy, dobra. Tutaj mamy głupie pytanie, ban na godzinę tam, że takie na przykład nagrywasz coś tam, admin daj opa, admin zrób deathmatch, admin daj gimme op, mod i takie inne. Tutaj mamy rangi i zasady i sojusze, że są zabronione. Rangi tutaj, że VIP, super, VIP, YouTube, coś tam, coś tam, jakieś gówno, tamto, tamto. Tutaj mamy, że sojusze mogą zawierać tylko gracze z rangą, tam jakiś lama przesłał, VIP i super VIP. I tutaj mamy zasady. Po wejściu na daną arenę należy wpisać SGW, coś tam, coś tam, to takie zwykłe. Takie tutaj zrobię, taką, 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 no i już. Tutaj nie wiem, skąd on ma miecz, ale dobra. Tutaj nie wiem, co to jest, bo tutaj chyba jeszcze nie. Mały fuck. Mogę nagrywać serwera, tak, chcę latać, kup rangę min, VIP, dlaczego sojusze zabronione taki regulamin, czy mam lagi, słaby internet. Zupełnie z czasem. I tutaj mam taką automatyczną mapkę. Tutaj widzicie, jest SG trójka, wolno tutaj sobie wyjdę. No tak wygląda SG trójka, chyba ją kiedyś Bartes przechodził. A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, mam nowy tekst pack. Tak, Faithful 64 na 64. I jak widzicie, Race Minimap. Tak. No i teraz zaraz pogramy w SG. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy. Piu. A, szybko mieczyk, mieczyk. Aj, nie zdążyłem mieczyka. Widzieliście, były dwa żelazne. Ja nie zdążyłem wziąć. Mam tylko hełmik i 3 jedzonka.
Szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy. Dobra, tutaj chyba, o ile się nie mylę, była skrzynka tutaj. O, rozwaliłem to. Tak, na tym serwerze, z czego się bardzo cieszę, można rozwalać grzyby, trawę i kwiatki i takie, i liście. Na takich bardziej takich nieogarniętych nie, to sobie zbieraj grzybki. Jak przypadkiem tego. Jest po dwa. Wezmę sobie marchewki. No lol, what the fuck? What the fuck, lag czy co? Oh no. Tutaj też tak będzie, nie? Dobra. Nawet ja, what the fuck. O, jest skrzynia. Mieczyk, press! Mieczyki. Oh yeah. Tak, mamy mieczyki. Szkoda, że tylko mi te marchewki uciekły. Szkoda. Nie wiem, czym to chyba był lag albo coś. Teraz by się przydał jedzenie i armor. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije, nikt mnie nie nie. Tak, przepraszam was, że mam skina Verteza, tylko buźkę. Tak sobie zrobiłem, bo mi się podoba. O, może wyleci ta skórka i od razu jedzenie. Ja nie mogę, ale lag. Lagi jest. Ej, co tam jest? Zjem od razu mięsko. Tak, IP macie w opisie. LOL! No nie, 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 nie. Ale lag. Oh my god. O, ale fail. Dobra, czekajcie, wyjdę od razu na nową tą. Dobra, to jest ostatni, to jest 17. O, nie grałem jeszcze na niej chyba. Tak, nie grałem na niej w ogóle jeszcze. Dobra, teraz ktoś mi pisał sojusz 2, 1. Go, go Power Ranger, tu, tu. O, jest, mam mieczyk. Aj, miałem mieczyk. O, jest, mam mieczyk. LOL. Myślałem, że nie mam. Dobra. Jedziemy, jedziemy z mieczykiem. O fuck. Dobrze, że mam dużo jedzenia. Zresztą mieczyk, ale fajnie nam się udało. Widzicie, znowu mam hełm. Wtedy też miałem tylko hełm ze skrzyni. O nie, ja raz na nie grałem, raz.
To jest fajne. Go, go, Power Rangers. Mam nadzieję, że mi się wszystko dobrze nagrywa. Tutaj chomik się patrzy, lama jedna. Tam jest taka fajna wysepka, tam jest pełno tego. Ty, tak, chodź ze mną. No, dawaj, dawaj. Lol, ktoś mnie bije od tyłu. To jest mieczyka, fuck! Dobra. Tam nie wiem, ile to mi się nagrywa. To był pierwszy odcineczek z SG. Będą jeszcze więcej, o wiele nawet. I to jest już na razie koniec. To jest serwer non-premium, nazywa się TJCraft. Też jest dla premium serwer, nazywa się też TJCraft, powiedziałem. I to jest dzisiaj na wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do oglądania, subskrybowania, komentowania i dawania łapek w górę, tak. To więc trzymajcie się, na razie, pa, cześć.